Na przyjęcie do szpitala czeka osiemnastoletni Kajetan Jurzec. Chłopak jest zauroczony szkolną pięknością, z którą wczoraj był na pierwszej randce. Dziewczyna powiedziała mu, że zacznie się z nim oficjalnie spotykać dopiero jak zmieni on wizerunek i wyrzeźbi ciało. Chłopak zgodził się na te warunki i dzisiaj pierwszy raz był w siłowni, gdzie spadła na niego sztanga, której nie był w stanie utrzymać.
To ja. Głupia sprawa. Byłem na siłowni.
Tymczasem do szpitala przyjeżdża Kaja Wrona, najlepsza przyjaciółka pacjenta, która skrycie się w nim podkochuje.
Przepraszam, czekam na salę obserwacji.
Wiadomość o wypadku w siłowni zaskoczyła ją, bo pacjent nigdy wcześniej nie ćwiczył. Dziewczyna nie wie jeszcze o tym, że chłopak chce się zmienić dla szkolnej piękności.
Kaja, dzięki, że tak szybko przyjechałaś. Słuchaj, sztanga na mnie spadła na siłowni.
Sztanga? A od kiedy ty na siłownię chodzisz?
No, od dzisiaj. Słuchaj, wszystko działo się tak szybko, jejku. No, nie zdążyłem ci jeszcze wszystkim, o wszystkim powiedzieć. Byłem, byłem na randce z Kasią.
Kasią w sensie Kaśką Ignatiuk? Ja myślałam, że ty sobie jaja robisz, że ona ci się podoba. Przecież ona jest taka tępa. Nigdy jej bez telefonu nie widziałam. Nawet jak wracam do domu, to nie mogę od niej odpocząć, bo ciągle wrzuca selfie.
Słuchaj, ale ona jest taka boska i do tego wszystkiego te jej niebieskie oczy. Napisałem dla niej piosenkę, spodobała jej się, no i w sumie mm, mam jakieś u niej szanse, ale najpierw muszę przypakować.
No hejka.
Do szpitala dotarła Kasia Ignatiuk, dziewczyna, dla której pacjent doktor Anny Nowickiej chce wyrzeźbić ciało.
Ja mam tak za trzy, trzy i pół godzinki, No wiesz, i ty to zrobiłeś dla mnie?
No tak, słuchaj, chcę być twoim idealnym facetem i już nawet myślałem o trenerze personalnym.
Jejku, to takie słodkie. Słuchaj, to jest jak z komedii romantycznej.
Ale proszę nie siedzieć na łóżku.
To, jak, to jest jak z komedii romantycznych. Ty piszesz dla mnie piosenki, ja y, próbuję, staram się ciebie jakoś zmienić. No, ale wiesz co, tak sobie myślałam, że ta siłownia to nie wystarczy.
Jak to siłownia nie wystarczy?
No wiesz, wszyscy w szkole mają cię za jakiegoś nudnego gościa i za kujona. No wiesz, to nie pasuje do nas.
No okej.
Wiesz, za miesiąc, jak już trochę podpakujesz, to wrzucimy na twojego fejsa jakieś nasze zdjęcie. Wszyscy padną z wrażenia, że jesteśmy razem.
No, tylko że wiesz, że ja nie mam nigdzie kont.
Jak to nie masz nigdzie kont? Co ty gadasz?
No, jakoś nigdy nie było mi potrzebne.
Robić z niego gwiazdę rocka?
Przyjaciółka pacjenta jest wściekła, widząc swoją rywalkę.
Masz jakiś kolejny świetny plan?
On ci już powiedział, jaką będziemy piękną parą?
Piękną. Zależy ci na nim, czy na tym, jak będziecie wyglądać razem na fotce?
Słuchaj, za miesiąc będzie miał takie bicki, że aż ty będziesz się za nim oglądała. Ja po prostu chcę wydobyć z niego to, co najlepsze.
Z niego nie trzeba niczego wydobywać.
Kajka, przestań już.
Zresztą, przestań. Słuchaj, Kajtek, znalazłam super ciuchy. Ćwieki, jakieś lateksy, skóry. No zobacz, jak to, jakie to jest, jak ty się tak wystylizujesz, to moje koleżanki padną z wrażenia. Podoba ci się?
Nie, no nie wytrzymam. On nie jest jakąś laleczką do przebrania. Boże, co ty w ogóle odwalasz? Kajtek, może powiesz coś?
Kajka, wychilluj już. A powiedz mi, te ćwieki konieczne, to nie, nie mój styl.
Mhm. Wiesz, no koniecznie musisz się jakoś wyróżniać z tłumu.
Pracownia gotowa, możemy jechać.
Dobra, zobaczymy się potem w sali.
Dobra, pa.
Jesteś żałosna, Kajtek jest super, nie trzeba go zmieniać.
Słuchaj, on ma potencjał, jest w miarę przystojny, no i słodki. Ja po prostu chcę z niego stworzyć ideała, a nie rozumiem, o co ci chodzi.
Stworzyć? Tam nie trzeba nic stwarzać, on już jest idealny.
Ale powiedz mi, dlaczego ty się tak wkurzasz? O co ci chodzi?
Bo mam alergię na takie puste laski jak ty.
Albo może jesteś w nim szaleńczo zakochana?
Co? Ja? Nie?
Tak, tak, już wiem, o co ci chodzi. Po prostu jesteś w nim zakochana.
Nieprawda. I spróbuj mu cokolwiek pisnąć.
No wiesz co, ja nie mam czasu na twoje jakieś miłostki. Poza tym nie masz ze mną najmniejszych szans.
Wiesz co? Spadaj. Jak ty możesz być tak ślepy i głupi? Robisz wszystko dla tej Kaśki, a jest tyle dziewczyn, które dałyby wszystko, żeby z tobą być.
Kaja, ale ja nie jestem w typie żadnej dziewczyny.
Ale w moim jesteś.
Co?
Kocham cię i ja nigdy nie chciałabym cię zmienić, ale ty wolisz być z kimś innym na siłę i okej, może ty nie czujesz tego samego, co ja, ale jak ty możesz mnie tak traktować?
Kaja, jest mi tak głupio, nie wiem, co powiedzieć.
Nieważne, nie mów już nic. Powodzenia na nowej drodze życia z dziewczyną, która ma cię gdzieś.
Kaja... Co? Ale jak to Kaja się we mnie zabujała? Myślałem, że traktuje mnie jak brata. No i teraz te jej wszystkie wybuchy mają sens, jak cały czas nawijałem o Kasi. Sam nie wiem, co mogę teraz zrobić i e, ta cała akcja z Kasią wydaje mi się totalnie mniej ważna. E, tak naprawdę zależy mi najbardziej na Kai. Słuchaj, jesteś ładna, ale to z Kają chcę być.
Że co? O, co, o, o czym ty w ogóle mówisz?
To ją naprawdę kocham i na niej mi zależy. Dla niej chcę pisać piosenki.
Wiesz co, jesteś żałosny, będziesz jeszcze tego żałował.
Proszę cię, zaczekaj, pogadajmy, proszę.
Mama po mnie jedzie. Nie chcę z tobą rozmawiać, idź sobie do swojej dziewczyny.
Ale to ona nie jest moją dziewczyną, zrozum. Powiedział mi, że to na tobie mi zależy.
Co? Ale jak to?
No słuchaj, po tym jak mi powiedziałaś, że mnie kochasz, to nie mogłem przestać o tym myśleć. No słuchaj, naprawdę zależy mi na tobie.
No nie wierzę ci, dopiero wydałeś wszystkie pieniądze, które mieliśmy na kurs, na to, żeby kupić jakieś głupie ciuchy, które ona ci kazała.
Wiem, to było głupie, ale proszę cię, zrozum, naprawdę mi na tobie zależy.
No nie wierzę ci, ty zwariowałeś na jej punkcie.
A teraz mi już wierzysz?
Kajtek, co to było?
Bardzo cię kocham i naprawdę chcę z tobą być. Dasz mi szansę, proszę.
No dam.
No chodź.